Nie, nie, nie. W końcu po wielu godzinach tułaczki po różnych wymiarach znalazłem ten, w którym to ja zabiłem Armstronga, nie on mnie. Ech, teraz mogę mieć spokojne życie. What the fuck?
Siema Raiden, jak ci życie mija?
Co? Przecież ty nie żyjesz.
Jak nie żyję? Przecież... No jak, jak nie żyję? Przecież żyję, stoję tutaj.
Ale ja cię zabiłem. Przecież ja cię zabiłem na, na pustyni, Mia, mieliśmy finalny pojedynek.
Jak mnie zabiłeś?
Blade Wolf to wszystko widział, on jest świadkiem tego, że ty nie żyjesz.
O czym ty gadasz? My, my razem zabiliśmy e, Armstronga.
Co? Przecież...
No. No. My razem zabiliśmy Armstronga.
Ale...
Dobra, skończ gadać, idziemy na piwo.
Ja prędzej przybiję temu ciulowi pi- piątkę niż z tobą pójdę na piwo.
Um, aha, chwila. <laughs> Let's dance.
Ale czekaj. Wyjdźmy na zewnątrz.
O kurde, sorry, nie ten klawisz.
Więcej miejsca.
Jak się chowa miecz?
R.
Aha, dzięki.
Dobra, no to idzie, no to y, cho, cho, chodź z tym na dwór, będzie y, ten.
<laughs> Jestem profesjonalistą, okej? Okej.
Więcej miejsca. Oj, chwileczkę się muszę leczyć.
Aha. O, chwilę, ja też. O kurde, nie ta, nie ta moc.
<laughs> Dobra, y,
Sorry, jestem człowiekiem wielu talentów.
dobra, no to e, no to
Let's dance.
Chuja. Chuj. Chuj. Nie. Nie. Pamiętam nasz pierwszy pojedynek. Powiedziałeś mi wtedy, że mojej technice czegoś brakuje.
Chyba tak nie wyglądał, nie jestem pewien. Albo mam, albo, albo mam demencję, albo nie wiem, chyba tak nie wyglądał.
No tak, bo jesteśmy teraz... Wtedy byliśmy na pociągu, a teraz nie. Hu. U.
<laughs> Wiesz co? Tu chyba nie chodzi o pociąg.
U.
Tu chyba... <laughs> Sorry, tu chyba nie chodzi o pociąg, chyba chodzi o coś innego. Jakoś inaczej ten pojedynek wygląda, nie sądzisz?
Tak? Oprócz tego, że miałeś wtedy...
A, o, a.
Co za pajac. No, no to wygrałem pojedynek, idę do domu. Ui. Aj, piękny dzień w tym jakże dziwnym uniwersum, w którym jakimś cudem się niby przyjaźnię z samym. Dobra, co, co my tu mamy? What the fuck? Duchy jakieś, dobra. E, nie ma cukru. Mhm. What the fuck? Ja mam jakieś chyba zwidy. Dobra. No, bo sobie... Ej, chwileczkę. Sam ogarnij dupę! No. No. E, no to ja idę na zakupy. No, no halo, drzwi. No. Gdzie te drzwi są? A gdzie ja jestem? Chwila, o, o, o. O.
Dobrze. Teraz trzeba zrobić epickiego pranka. Muszę wskoczyć mu do domu. No i nie wskoczyłem. Jezus, utknąłem tutaj, jestem za gruby. Hua! Jestem za drugim podejściem. Dobrze. Co by teraz tutaj rozwalić? Yy, rozwalę mu to, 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 to jakże brzydko, brzydki stół. Rozwalę mu też... Yy, wa czemu wan? Nie! No i rozwaliłem mu piwo. No, co się dzieje? Te, te, te meble u niego jakoś tak niszczą prawa fizyki. <laughs> Oła. To bolało. Dobra, lodówa. Lodu. Czemu ta lodówa jest jakaś... Coś... Coś się dzieje. Ta lodówa jakoś nie zachowuje się prawidłowo. Kaloryfer, sofa, kuchenka, łóżko. Czemu to łóżko jest nie... nie... What the fuck? Co się dzieje? Um, to łóżko jest chyba jakoś, jakieś dziwne. Dobra, sofa. Co się stało? Dobra, wyważę mu też drzwi, bo są brzydkie. E, wypad. Drzwi od balkonu też. <laughs> Ale poleciały. Dobrze i u, u, ucieknę. Jezu, jestem za gruby.
Ui. W końcu wróciłem po tych zakupach długich jakże. Mam nadzieję, że mój dom jest taki, w jakim stanie go zostawiłem. What the fuck? Wypadł stąd ty, ciulu jeden. No.
Ała.
To, ma, to mój blok. Co tu się stało? Czemu te okna są... Cze...
<laughs> Nie.
What the fuck? Co za ciul, dobra. To ja... To ja lecę do mojego domu. What the fuck? Co tu się stało? Co tu się stało? Okna moje, wszystko moje powywalane, zdjęcie moje czaka z ziutkiem. Te, co się dzieje z tym matera? Znowu ty? Ej, chwileczkę.
O nie, o nie, ale przerażające to było.
Chodź tu.
Lecę. O, ała.
Co za, co za jełop cię zabił jeszcze, dobra. Myk! Oj, chwileczkę. Myk! O, dobra. Za pierwszym razem. Dobra, co się z tym dzieje materacem? Chwileczkę, spaw. Co się dzieje z tym?
Puk, puk.
Kto tam?
Kurde, mój prank nie wy...
Ała!
<laughs> Wyszedł! Ale mistrz pranków. Ała.
<laughs> Co? Gratulacje jej łopie.
Uderzyłem czołem w ścianę.
Brawo. O, jaki piękny mamy dzisiaj dzień. Muszę się zakwaterować w końcu jakoś w tym nowym, nowym miejscu pięknym. I spróbować zrobić to, co robią normalni cywile. Iść na kręgle. No to idę.
A.
What the fuck. Nie. Zero. Zero! No to jedziemy. Coś długo ta winda jedzie, dobra. Szybciej winda.
A.
What the fuck?
A. A.
<laughs>
Ała. Zapomniałem, że nie mam mechanicznych części, które chronią mnie przed upadkiem. Poczekaj tam. Jestem. Y, witaj, Ra Ra Raiden. Wprowadzam się obok ciebie.
Czego ty chcesz?
Patrz, mam wannę.
Co?
Wprowadzam się obok ciebie.
Jak to obok mnie?
Patrz. No tak, to czekaj, pokażę ci. Tutaj mam, o, w tym chowam przedmioty.
Co?
Widzisz? Dlaczego to jest odporne na fizykę?
Bo ty nie umiesz fizykować, patrz, ja ci pokażę, jak się tego używa, patrz.
Halo, bo chciałem na... Chciałem, chciałem na tobie... Pokaż.
No patrz.
<laughs> Chodź tutaj!
<laughs>
Co się stało? A nie, zostaw mnie.
Ej, chwileczkę, nie, to... E.
Chwila, o nie ta broń. Nie ta.
Chodź tu. Ej, przez ciebie zginął ten minister.
Gdzie? A przy siebie?
Nie. O fuck, nie mam mojego...
Yy, nie wiem, o, <laughs> potknąłem się.
<laughs> Co zajęło, przyradził na mój miecz.
Dobra, wprowadzam się.
To ja idę na kręgle.
Dobrze. Dobra, mam pomysł, mam pomysł.
E.
Póki go nie ma.
Ui.
Póki go nie ma, zrobię mu śmieszny żart.
Ui. Ja cię nadal słyszę, nie wyłączyłeś się na ten, na C B Radio.
A! Kurde! Nie wyszło, ale zrobię tak mu śmieszny żart.
Co zajęło, dobra. To to się podobno używało tego. Ale kręgli nie ma. Mam pomysł. E. A ten co? Halo, what the fuck?
Banany. Dobra. E. <clears throat> Sam! Chodź tu.
Em, co?
Sam! Chodź, cho, chodź koło kręgli.
Gdzie? Yy, lecę. A raczej teleportuję się. Chwila. Tutaj.
Wow, wow, wow. Zobacz.
Co?
E, czekaj.
Nie trafiłem. <laughs> Biegnij po to.
Czekaj, e. Sam, patrz. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Nie ma mnie. A!
Strike! Oj.
Nie trafiłeś. I też nie.
<laughs>
Nie, też nie. Kurde.
Strike, ojej, jednak nie.
Czekaj. Nie. Gdzie ty jesteś?
Strike, a nie, jednak nie.
Gdzie ty jesteś?
Strike!
A tu ała, strona.
Strike, a coś tak dużo kuli, a nie ma żadnych kręgli. Może będą innym razem. Dobra, to ja wracam do domu. Było bardzo miło. Whee. Ciekawi mnie, co się tutaj stało z doktorem. Dobra. Dobra, lecę. Co to? Czemu moje okna są wybite? Oj. Nie wyszło. Jeszcze raz. O! Ty chamie jeden, nie na żarty.
Nie ma mnie!
Wracaj tu, ciulu jeden, ty.
<laughs> Nie chciałem ci drzwi zamknąć. No czemu te drzwi są niezamykalne?
<laughs>
Czemu te drzwi są niezamykalne?
Śmieciu jeden. Dobra, e. Raiden. C, C, T. Sam! Chodź tu, ty jełopie. Co, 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 co tu jest napisane?
Jestem. <laughs> Błąd ortograficzny. Sorry. Czekaj. Tu powinno być S, tu powinno być I, a tu powinno być E.
To ty chamie jeden, nie na żarty, ty.
Nie, zostaw mnie!
Ty pieronie jeden jasny, pieronie siarciste.
Goni.
Gdzie pieniądze są za las?
Nie, czemu nie mogę drzwi wyważyć z kopa? Czemu nie mogę drzwi wyważyć z kopa?
Ała!
Widzisz? O kurde! Nadziałem się na... <laughs> Daj, chodź zobacz.
Geniusz. Gdzie ten jełop upadł?
Na płocie.
Co? <laughs> Złaź.
Cześć!
Złaź stamtąd, no.
Już.
Ale nie, to chwileczkę. Zrobię mu prankę zarąbistego.
Też mu zrobię pranka. O, cześć!
Chodź tu, śmieciu!
Nie zostaw mnie, dlaczego nie?
<laughs> Won z mojej chaty. Dobra, ee, e. A nie, to chwileczkę, nie, to tu miało być to.
O. O. Ała!
Strike!
Jaki kup tam stra...
Czekam. Lecę! O kurde!
Poleciał idiota, dobra.
Ała.
To ja na wszelki wypadek wezmę mój miecz. I idę teraz na drugie. To jest drugie. Nie widzę moich oczu stąd. Tak, drugie. To mu, to, to mu jeszcze śmieciowi wyważę okna. Dobra. E. E. A, jeszcze okna na swoje naprawię. O. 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 O, cyk. No. No i jest git. No, jest git. Hmm. On się niby tu wprowadził, ale... E? Co to był za dźwięk? O ty śmieciu jeden. Jak ja cię nie trafiłem?
Chwilę, zapo- zapomniałem się wymutować.
Chyba odmutować.
Nie, nie znajdzie mnie tutaj. <laughs> No nie!
<laughs> Ej, włączyłem voice chat.
Będzie rewanż.
Gdzie, gdzie ten? Ten ciulu miał tu mieszkać, ale...
O nie, <laughs> dobra, żartowałem. Dobra. Muszę się w końcu wprowadzić. Gdzie są moje drzwi? Tutaj.
A właśnie, moje też powinienem wziąć.
Ja muszę, muszę je zamontować.
To są jedne chyba te, a drugie są te.
Cześć.
Nie, odwrotnie. Te są tutaj, a te tu są, dobra.
Okej. Drzwi są. Szafy.
To teraz mam pomysł.
Dobra, szafy. Furnitrę.
Dym, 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 dym.
Trochę zmywarek.
Cześć!
Idź stąd.
E, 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 nie, ej, chwileczkę, nie to, to. E.
Trochę kuchenek, trochę stołów, trochę beczek wybuchowych.
Oj. Co on tam robi? Myk. Oj. Nie to okno. Ui. Ej. No lecisz. O, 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 sufit, o.
Chwila. Więcej zmywarek, więcej lodówek, trochę piecy.
Dobra, mam pomysł, co zrobię. Te drzwi tylko coś długo zajmują do otworzenia, dobra.
Dobra.
Dym, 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 dym.
Ale drzwi w sobie nie potrzebuję drzwi.
Ała!
<laughs> Kamikadze.
To co ty tu odwalasz?
Wprowadzam się.
Aha.
Coś nie podoba ci się?
Tak.
Czekaj, bo nie potrzebuję tylu zmywarek, więc dam ci trochę. Masz jedną, masz...
To nie są zmywarki.
Chodź tutaj. To są prawie, to zmywarki. Suszarki. No wejdź tam, ty!
<laughs>
Jest, dobra. Yy, masz też drzwi. No drzwi. Masz drzwi.
To jest kuchenka.
Masz kuchenkę. Co się stało?
Eee.
Co się dzieje? Yy, masz też...
E. E. No to problem z głowy. Eee. Teraz ja mu zrobię demolkę. Ała! Tyle chyba wystarczy.
Brawo!
O Jezu, ja mam już dość tego pajaca Jetstream Sama, kurde. Raz go zabiłem, to ten se wrócił w innym uniwersum. Ech. Sam!
Yy.
Złaś!
Aha, mam na dół zejść.
Tak.
To chwila. Bo już ci drzwi ważyłem. Co?
Chodź na solo, ty jełopie, mam cię dość. Co się, co się stało z swoim, co się stało z twoim ramiem?
Czekaj, muszę znaleźć mój miecz. Nic.
Nagle masz...
Czekaj, muszę znaleźć mój miecz. To nie jest miecz. Okej.
Dobra, ale zasady są takie. Jeżeli ja umrę, to ja umrę się nie odradzam. Jeżeli ty umrzesz, to ty umrzesz się nie odradzasz.
Okay. <laughs> Mam pytanie. Skąd to się tam wzięło?
Nie wiem, ale powiedz mi, co się stało z twoim metalowym ramieniem, że miałeś mechaniczne, teraz masz zwykłe.
Dobra. Ym. Mm. Medkit.
Aha, dobra.
Dawaj, dawaj. Hopia.
U, ja, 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 ho, siu, ho, cia, ja,
Gdzieś. Nie wiem, nie.
cia, sio.
Gdzie ty jesteś?
A!
You and me, hoss. Sentry, go, go, down, up, damn it, up, move that gear. This thing ain't on autopilot, damn it, up, move that gear. Hold this back, don't touch that sentry, damn it, up, move that.
O ty ciulu jeden. Chwileczkę, gdzie ja jestem? <laughs> Ała!
You and me, hoss. Sentry, go, go, down, up, damn it, up,